Leczo prawie gotowe. Już pokażę, jak wygląda. Leczo już się ugotowało. Już pokazuję. Szykuję tylko łyżkę. Łyżeczka jest. I leczo mamy już gotowe. Dodałem do lecza przecier pomidorowego, pikantnego i już mamy leczo. No, proszę. Już mamy leczo. Hmm. Szybko, zwinnie, pięknie. Już, już mamy leczo. Teraz możemy pooglądać, jak to wyszło to leczo. Szybko, ja to robię szybciutko. Migiem oka. Leczo już jest. Biorę tę łyżeczkę, chlebek i leczo już jest, proszę bardzo. Sprytny jestem, naprawdę. E, wszystko mogę zrobić jak chcę. Nie potrzeba mi drugiej osoby, żeby mi pomagała. Chlebek. I wcinamy leczo. Leczo, jak wiecie, wcześniej pokazałem w tamtych filmikach, jak robić. Aha. Już tłumaczę. Ehm, wcześniej zbierałem cukinię, kroiłem na drobno. W domu dosiekałem sobie kiełbasy. Odmroziłem trochę mięsa, bo miałem karczek, bo musiałem odmrozić. Kiełbasę pociąłem w kostkę, mięso w kostkę, już miałem porobione. Dam tylko przyprawy. To wrzuciłem wszystko do gotowania, trochę tłuszczu dodałem, bo mięso suche. To wszystko się podusiło, dodałem te cukinię, wegetę, przyprawy i mam, mamy gotową Gotowe leczo. Miałem tu trochę um, przecieru pomidorowego, dodałem i wyszło leczo. Już mam danie. A później będę robił. Zobaczymy co. To mógłby ugotować i w słoiki dać, też będzie stało. Na zaś. No trzeba się odżywiać. A słońce grzeje. I dalej nie ma deszczu. Dzisiaj mam urlop, trochę porobiłem na ogrodzie. Załatwiałem, co miałem załatwić. Wyrobiłem się w czasie. A teraz mogę sobie spokojnie zjeść. Jedzenie full wypas. A polecam. Zróbcie to, co ja. To zobaczycie, jak to się robi. Zrobić samemu. A jeżeli ktoś wam zrobi, to inaczej smakuje. Samemu lepiej smakuje. Superowe. Danie na sto dwa. Hmm. Przepyszny obiad. Miałem zobaczyć na ogrodzie, czy ziemniaki rosną. To bym podebrał, zrobiłby obiad. Myślał ktoś, że ja nie umiem gotować? To żaden problem. Jak się chce, to wszystko się zrobi. Tylko najgorzej jest lenistwo. O.
Jestem kucharzem samoukiem. O, takie jedzenie to jedzenie. Do tego przydałyby się ziemniaczki. O! Ziemia zaczyna pękać, to widocznie zaczyna rosnąć. Dają znak, że rosną. Teraz zaczynają się maliny, a susza. Woda droga, światło drogie. Jak to żyć? Żyłoby się lepiej, jakbym był milionerem. To bym spłacił pożyczki, naprawił dom. I tak. Tyle, że mi starczyło kupno, na kupno domu. Jeszcze się zadłużyłem. Z nudów nagrywałem filmy. Po prostu to jest moje hobby. Zamarzyłem sobie, żeby wykopię staw, wykopałem nie w tym miejscu, co trzeba. Nie trafiłem w żyłę. I woda jest gruntowa, wysycha. Tyle, że napuszczam ze studni, to natleniam tę wodę. A deszcz jak nie ma, to nie ma.
Tam to resztę zagotuję i zaraz w słoiki wyłożę, pozakręcam i niech stoją. Na stare czasy. Mhm. Jak się umie, to się umie. No. Zróbcie to tak, jak ja zrobiłem, to wam podziękuję. Teraz popiję. No i obiad zaliczony. Kolacja już B. Kolacji już nie będzie. Teraz można poleżeć, odpocząć. Zdrowia życzę wszystkim. Brodę mam, nie? Pasowałoby się trochę ogolić. Ale...